Witam wszystkich. Będziemy dzisiaj rębać gałęzie, które wczoraj ściąłem z tej brzuski. Muszę najpierw zatankować rębaczek. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jest do niego trochę ciężki dostęp. Trzeba się chwilę pogimnastykować. Ale może jakoś pójdzie. Chociaż troszkę paliwa. Dużo rębania nie ma, więc myślę, że szybko to pójdzie. No ale jednak trzeba zatankować. Fajnie, że w nocy nie spadł śnieg, bo dzięki temu nie będzie wszystko przemoczone i w workach nie będzie mi kisło, więc to jest plus tego. O, pełny baczek. Fajnie poszło. Myślałem, że będzie gorzej, a nie było. O. O, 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 o. O, ja sobie tu zaraz ustawię. O, telefon troszeczkę na razie cofnę. Telefon, moja kamerka profesjonalna z telefonu, ale ach, lepsza taka jak żadna.
A, nie za blisko. O, i co? Chyba to będzie. O, tutaj mam trochę worków. Ostatnio rozbierałem gaźnik w rębaku. Wyobraźcie sobie, że wytarła się dźwignia od ssania. Miała takie luzy i po prostu przez te luzy samo czynnie załączało się ssanie. No a to wiecie, jak ssanie się załączy, no to kiepsko. Trzeba mi kluczyk siedemnaście. Muszę tam dokręcić jedną śrubkę. Ale oczywiście, jak mi trzeba, to w skrzynce nie ma. Musiałem się gdzieś to wyjąć. To nic, jest dziewiętnastka, może z trzy obroty zrobię. Chodzi tylko, żeby tutaj zabezpieczyć stół. O, o, poszło. Żeby nie spadał stół, bo mam tu takie zabezpieczenie zrobione na śrubeczkę, ale wystarczająco. Zawsze się to trzyma. Ten mój stół nie jest też zbyt, zbyt profesjonalny. Czasami jak jest, kurde, jakieś dziwne drzewo sękate tu mi podlizie, to aż cały się wygina. Za słaby zrobił, za słaby zrobiłem. Mimo tego, że myślałem, że blacha jako tako. No nie było jako tako. Jeszcze sprawdzę. Eee, nagrywać się nagrywa. No to co? Lecimy z tematem, zobaczymy, czy zapali. To jest pierwsze primo. O, ssanie, paliwo, gaz. I pociągamy. Musi chwilę pochodzić, żeby się zagrzał i trzymał równe obroty. Ale to raptem chwila. Ciekawe, czy mnie słychać przez ten mikrofon. Jeżeli to tak strasznie burczy. Sprawdzę jeszcze, jakie jest ustawienie szumu.
Dałem na trzeci, najwyższy poziom. Mikrofon jaki zakupiłem to Ulanzi. Takie dopiero mam go drugi dzień, takie testy robię. No ale zobaczymy, może. No dobra. Obroty jeszcze falują, ale to na spokojnie. Obroty silnika się wyrównały. Zagrzał się. Dźwignię od ssania poprawiłem. Więc teraz całkiem inna robota.
O, tak to wygląda. Zobaczę, czy się nagrało, czy bateria nie padła. Nic się nie wydarzyło. Idę po grabki. Z grubsza to zgrabię, żeby nie było tak rozpierniczone, bo później będzie nawet źle łopatą odśnieżać. Także trzeba troszeczkę to zgrabić. Miałem wcześniej rębak tarczowy, który robił takie wióry. No ale niestety jego wydajność była tak mała. Otwór wlot, do którego wkładało się gałęzie, teoretycznie, które miały, miał tam wejść gałąź o średnicy dziesięć centymetrów, ale jak mam być szczery, to nie bardzo to, nie bardzo to szło. Gałęzie musiały być proste, bo rura wlotowa była podłużna, cienka i długa, więc jakiś krzywy, krzywa gałęź nie miała w ogóle możliwości, żeby, żeby można było ją jakoś wsadzić czy cokolwiek. I niestety po roku czasu, oczywiście z, ze stratą finansową, sprzedałem. No sprzedałem, nie było wyjścia. I kupiłem ten. Z tego jestem bardziej zadowolony, ale już widzę kilka, kilka rzeczy, które mnie denerwują. Rębak nie ma przepracowanych wielu godzin. Ssanie od wibracji się przetarło. Nie posiada żadnej sprężynki ani nic. No wiadomo, to już jest taki model silnika. No ale rok czasu tak naprawdę ile, no nie ciężko mi powiedzieć, ile roboczo godzin przepracowała mi ta maszyna, bo użytkuję ją w swoich usługach, więc trochę na pewno ma przepracowane, to się nie da Nie da się ukryć. No ale czy jakoś strasznie dużo? Noże już mam do wymiany. Już takie cieniutkie gałązki niektóre nie docinają. Muszę za-, zamówić nowy komplet, a te oddać do ostrzenia. Będę miał wtedy dwa komplety w zapasie, jak to się mówi. Kurde, poprzymarzały te gałązki, nie można zgrabać. No, ale chociaż z grubsza. Śnieg zejdzie, to wygrabię dokładnie. Może kiedyś zejdzie. O! Cieszę się, że udało mi się to zrobić. Że w nocy śnieg nie, nie padał i nie zapadał mi wszystkiego, bo takie mokre też by się to w worku później kisiło. Więc o, no dobra, przyjmijmy, że tyle. No i co, zapalę jeszcze chwilkę. Wrzucę tych parę gałązek, bo nie potrzebuję, żeby mi to luzem gdzieś tu leżało. Tak jak mówiłem, mam kompostownik, ale na kompost to nie za bardzo się nadaje. Znowu składać na jakąś kupę, no to też tak, ile się tego naskłada. Raz, drugi, trzeci kupa się robi i po co to? A tak porębię, położę w workach, na, na wietrze trochę przewieję, później do pieca. Wiadomo, pali się to szybko, trzeba co chwilę podkładać, ale jak sobie człowiek wieczorem otworzy piwko, siądzie przy piecu dla relaksu, to woreczek sobie spali jeden dziennie, temperaturę można złapać, ciepłą wodę zagrzać, nie marnuje się. Dobra, palimy. Damy na pół ssania. O, ładnie poszło.
No i udało się. No i się udało. O, resztę worki muszę schować. Pyk. Tak to zostanie. O, to byśmy zapięli. O, papa. O. I też się udało. Co tam, kochanie moje?
Jadę, kochanie.
No to na razie, jak musisz. A ja już skończyłem. Zaraz worki zawiozę. I tak na razie musi zostać, bo przymarzało mi trochę. Więc się trzyma, ale zimno. Ja to kończę i też zaraz idę do domu się grzać. Na razie. Gdzie ja bym sobie to... O, zajedzie? Może zajedzie. Rębak zaciągnę. Wiozę sobie tą przyczepkę malutką. Mam nadzieję, że zmieszczę na nią tych parę worków. No zobaczymy. Tak czy siak trzeba odpalić. Przez te mrozy padł mi akumulator i cały czas muszę korblować, no ale trudno. Trzeba będzie z wiosny chyba zainwestować w nowy, bo ten już ma trzy lata. Trochę się wysłuży. Ta mała przyczepka jest zastawiona. To chyba zapniemy sobie dużą samochodową. A co to? Też objedzie, nie?
Pogoda dzisiaj nie zachęca do spaceru. Wczoraj było troszkę słonka, no dzisiaj nie bardzo. No ale trudno. Trzeba było sprzątnąć, nie było wyjścia. O, szybki załadunek. A jeszcze ten podarciuch. No dobra. Tu mam takie miejsce, gdzie już wypaliłem drzewo, więc te woreczki sobie tutaj poustawiam. Będzie blisko do kotłowni. O! Myślałem kłaść je na leżąco, ale nie są powiązane. A to może i lepiej, bo będą sobie odparowywać lepiej. Troszkę podsychać jeszcze. Więc będą stały na stojąco. O, ciężkie. Takie. O. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć woreczków. No i dzięki Bogu. Teraz odstawić trzeba przyczepkę.
Słuchajcie, na dzisiaj tyle mojej roboty. Przymknę garaż. Ciasno w tym moim garażu. Pasowałoby posprzątać, ale czekam na jakieś cieplejsze dni, bo muszę wszystko wynieść, poukładać, a jak mam być szczery, dopiero wprowadziłem się do swojego domu. Musiałem porobić porządki, trochę budowlane, trochę z racji mojej działalności, bo zajmuję się drobnymi usługami ogrodniczymi. Także bałagan mam i to spory, ale to wszystko jest, jak to mówią, pikuś. O, na dzisiaj mój plan działania został wykonany. Raczej nie będę więcej dzisiaj nic robił. Będę podkładał w piecu, bo wieje, jest zimno, co chwilę pruszy śnieg, więc bez sensu w taką pogodę coś robić. Nie wiadomo co. Dlatego się z wami już żegnam. Zapraszam na kolejny jakiś odcinek. Nie wiem kiedy, nie wiem o czym, to się wszystko okaże. Także na razie, trzymajcie się, cześć.